Jakość dzisiejszych części jest naprawdę powalająca. Same Iron 115 DCR, objawy to nie odpalał po zgaszeniu, było trzeba podpompować. Później w trakcie pracy tracił moc i gaz, no bo z powodu braku paliwa, wiadomo. Mamy pompkę paliwową. O, proszę, jakie luzy wzdłużne, poprzeczne, mniejsza pompka. Jak to się mówi, szajsen, jest kupiona druga pompka. Druga pompka jest kupiona, oczywiście pompka zakręcona na podstawę napinacza, założona tutaj, odpowietrzony ciągnik, przepompowane, odpalone, wszystko ładnie, pięknie odpala. Ale cieknie, o, tam nawet kałuża była, ciekło jak z młodej pani. Ano dlaczego? Ano dlatego, że i ciekło gdzie? Ciekło właśnie z tych miejsc, spod tych śrubek. Mówię nie, rozkręcę, rozkręcam i teraz powiem Wam hit. Te firmy, które to produkują, tych producentów, te fabryki powinni spalić, zburzyć, zakopać, zaorać, nie wiem co jeszcze zrobić. Zdjąłem sobie tą właśnie oto blaszkę. Oczywiście tutaj jest założony teraz nowy o-ring, bo musiałem pojechać sobie do sklepu, żeby ten o-ring założyć. No teraz go nie wyjmę, bo jest ładnie włożony. Ale co się okazało? Nie było w ogóle o-ringu. Nie było w tym miejscu żadnego uszczelnienia, tylko była ta pokrywka przykręcona i to wszystko. I to jest jakość dzisiejszych części. Ludzie, to kosztuje 350 zł. Nie stać tej firmy, żeby zakręcić to porządnie, żeby to było. No nie, po co? Zakręcone, czy ktoś zapomniał, nie wiem, czy miał zły dzień, czy w poniedziałek pracował, nie chciało mu się pracować. No nie wiem, ale no jakość dzisiejszych części no powala na łopatki. Ludzie, to jest niepojęte, co tu się w ogóle dzieje z tymi częściami zamiennymi. To jest poezja.